O Jezus, nie, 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 przepraszam, przepraszam. Idź, idź, idź. A! A! Co wy tacy szybcy? Ja witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shepard, to co widzicie tutaj jest kolejny odcinek oczywiście z pięknego The Foresta. I, i, i tak, e, pierwsze to co widzę to... Yy, kiedy widzę słodycze, to kwice, przepraszam. <laughs> E, pragnę tylko przypomnieć, że jeżeli odcinek Jeżeli, jeżeli odcinek wam się spodoba, zapraszam do łapkowania w górę, jeżeli nie, to zapraszam do łapkowania w dół. O, czyżbym zrobił dzidę? O, haha. Ha. Ehm, zapraszam do łapkowania w górę, jeżeli nie, to zapraszam do łapkowania w dół. Wszelkie potrzebne linki znajdują się w opisie tego filmu. Ja pier... Moja... Jesus Chrysler, ja nie wiedziałem, że to ma aż, ta, aż taką pytę ma po prostu tutaj. A, nieważne. Eee, zapraszam do wszystkich linków, które są w opisie. Zapraszam również do subskrypcji i pacnięcie sobie w dzwoneczek powiadomień, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami. Eee, I zaznaczaj w opcjach tego dzwoneczka, że chcecie, że chcecie otrzymywać zawsze powiadomienia właśnie z tego kanału, bo gwarantuję wam, że e, chcecie. Dobra, mówiliście ogólnie wiele, wiele różnych, różnych innych, innych... Nie ogarniam tego. Nie! Rdebela! Gdzie ty jesteś? Aż tak? No. Ci, kici, kici. Taś, taś. Cio, cio, cio. Jak on to przechodzi, no? <laughs> Jeszcze niżej? Boże święty, jak ten gość to rzuca, Matko Bosko! Celuj środkiem ekranu. Nie, po co? Jedną czwartą góry. Ja pinkole, no. Także dziękuję za wszystkie rady, które zostały mi przez was udzielone. Po pierwsze, faktycznie chcę sprawdzić, czy faktycznie tak jest, czy, czy jakby... Czy jak to rozwalę, to... Co on tak drze te jabłko? O! O! Faktycznie. O! <laughs> Haha! Nie ruszaj się.
No nie mogę. Ty, to żyje? Ty, to nie żyje. <gasps> A co to się tu stało? Mhm. No dobra. E, także mówiliście ogólnie też jeszcze, żebym wrócił się do jaskini ów, e, znaczy do jaskini kanibali, znaczy do tej wioski kanibali, w której byliśmy, ponieważ tam e, ma się ponoć znajdować coś e, e, ciekawego. Dobra. Mm. Po pierwsze to, po drugie yy, to, po trzecie poczekajmy, aż to się ładnie nam zrobi. A jakby tak teraz siadło. Nie mogę. Jezus Maria, jak on tym rzuca. Nie no. Ja się nie dziwię, że ten, że, że, że ten samolot się z nim rozbił. Czy taką i takiego idiotę po prostu, no to też bym się chciał jak najszybciej pozbyć. Dobra, królikens upolowany. Teraz jeszcze tylko... Wiem, że picie zasadniczo z tej e, wody nie jest najlepszym pomysłem. Mówiliście też, żebym zrobił jakiś mur obronny. Spoko, nie ma sprawy, tylko... Well, it's not so easy. Dobra. E, więc tak, po pierwsze zmieniłem też jeszcze na język polski, tak, bo też oczywiście mi powiedzieliście, że w ogóle coś takiego jest. E, tutaj i tak, zbiornik na wodę po pierwsze. E, tylko muszę właśnie znaleźć tę muszlę całą, więc powiedzmy, że pierdutniemy sobie na razie to tu. Okej, git. Muszę iść po... Jezus Maria, ale się przestraszyłem, że coś tu biegnie. E, I suszarkę, suszarkę, nie schronienie, żywność, klatka na króliki. O, suszarka. Dobra, gitens. I możemy sobie jeszcze zrobić właśnie na to, na to króliki. E, i pyk. Nie, to chciałem. Tak, chciałem. Co się stało? Co, co, co ja żem... Dawaj to. Dobra. Na całe szczęście to są tylko patyki, więc jakby to nie jest większy problem. Ale faktycznie wrócimy się do tamtego miejsca, o którym mówiliście, w sensie do tej, jas do tej jaskini kanibalów. Ta, ta, Shepard. Ty jesteś jaskinia kanibalów cała. Ehm, I tam właśnie byśmy się się, się na chwilę pozatrzymywali i właśnie spróbowali coś tam znaleźć. Bo różnie mówiliście, podejrzewam, że jedne osoby mają bardziej rację, inne osoby mają mniej rację. <laughs> um, I jakby to nie stanowi żadnego dla mnie problemu, natomiast bo i tak sobie to po prostu jakby zrobimy prędzej czy później sami. O, o! Ha, ha! A, mam cię. Uuu, uuu, yeah. No to jeszcze byśmy sobie założyli. E? Nie, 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 przepraszam. Nie. E, także tak. E, aha, właśnie, pytanie, znaczy pytanie, być może jak, jak kogoś to interesuje, to odpowiem mu na pytanie. Dlaczego w tym momencie nikogo nie ma na serii, mimo tego, że miała to być seria z ludźmi? Odpowiedź jest bardzo prosta, jakby ze względu na czas, kiedy ja na przykład nagrywam i a inni nagrywają, nie? Jakby <laughs> ja jest... No cóż, dość, dość ciężka sprawa. E, na przykład ostatnio miałem nawet z Zigzagiem nagrywać. Pozdrawiam Zigzag. E, to jakby no jednak okazało się, że nope. Że nope, że nie, bo jakby, to znaczy z mojej winy, bo dlatego, że ja pracuję głównie teraz wieczorami i, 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 i to dlatego y, tak się właśnie dzieje. O Jezus, już widzę tych posrańców. Dobra, musimy znaleźć gdzieś żółwia. Gdzie tu są żółwie? Czy one są tylko na plaży? A ta, ja pamiętam, że ta plaża to ona jest w piździe i daleko jeszcze. Nie goni cię jeszcze. Hmm. No, kolejne... Kolejna wioska kanibali. Mówiliście również, że za jakieś parę dni zaczną wychodzić takie dość mocne i silne potwory e, z jaskini w ogóle. Musimy ogarnąć pomysł. No kurde, zrobiłbym najlepiej, co by było, to zrobić przygotowaną wodę. Był chyba garnek, tak, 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 tu gdzieś był garnek. Można było garnek zdobyć, tak, to prawda. Można było zdobyć garnek. Pamiętam, że można było właśnie garnek zdobyć. Ehm, właśnie, tu jest e, jedna jaskinia kanibali. Sobie oznaczymy to. Eee... Jezus, no... Heaven saw me.
Mam nadzieję tylko, że nie wyjdzie mi zaraz gdzieś na stojak na pancerze, kosz na strzały. O, znacznik z patyka. To jest to, co bym chciał zrobić. Dobra, git. Możemy to zmienić. Yy, halo? R. Na powiedzmy, dobra, fioletowe i to jest jedna z właśnie... Mamy sobie tutaj wejście do jaskini. Bo mówiliście, żeby to oznaczać, w sumie właśnie ktoś tam pisał w komentarzach, w sumie plus jeden, plus jeden. Zgodzę się. Zęby też mi się przydadzą na przykład, ponieważ wiem, że mam te zęby w końcu, czy nie? Mały kamień. Mam tylko czaszki, ja nie chcę czaszek, ja chcę zęby! Zęby są podobno bardzo opłacalne. Ej, ja nie wiem, gdzie ja się rozbiłem, szczerze wam powiem. Jakby ja wydupiłem z tego lasu, ale... Halo? Chłopcze? Czy ja podniosłem to? O, głowa. Mówiliście też, żebym brał te nogi, bo one wracają życie. Chociaż nie wiem, to jest chyba trochę niehumanitarne, nie? Czy coś. <laughs> O, tam. Dobrze mówię? Tak, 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 chyba tak, chyba tak, chyba tak, chyba tak. Masz na sobie krew? Jezus Maria, no żeż do, do stu piorunów. Gdzieś jest ta, znaczy, chyba że mówiliście o tym wejściu, o tym, tym. No to jak tak, to trochę Lipton. <laughs> O, tu jest jeziorko, dobrze pamiętam? Mam te zęby? Gdzie są te zęby? To jest mały kamień. Nie, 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 nie. O, tu są zęby. Nie, nie, nie. Nie, coś tutaj pamiętam, że... Może, że szmatką? Że ze szmatką? Już. Tak. Super. I tutaj pamiętam, że jest mamy...
Ha, ha, ha. Dawaj mi to. I pyk! Dzień dobry. I pyk! Dzień dobry. I pyk! Dzień dobry. O nie. Przepraszam, tego już nie chciałem. E, dobra. E, nie, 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 nie. Dobra. Także mamy sobie to, mamy sobie to. Nie wiem, może, może tak, może tak, może i e, tak? Nie, coś tu... Może tak jeszcze. Nie, no dzida, no. Czy jestem w ogóle w stanie zrobić tutaj jakieś tego typu rzeczy, czy... Notatki? O. Nie, nie, nie. No koktajl Mołotowa. Wow, to jest wszystko napisane. Znajdź zaginione... Rozbij obóz. Znajdź Timmy'ego. A co ja zrobiłem? Ułóż sygnał. Aha. Nie chcę układać sygnału, co to was powaliło? Dobra. Dzień dobry, wiosko kanibali, po raz kolejny. E, chciałbym się dowiedzieć, gdzie w waszej zasranej wiosce znajduje się... Dzień dobry. Dzień dobry. Znajduje się pieprzony, pieprzone w zasadzie wejście do Netheru, <laughs> chciałem powiedzieć. Ale nie do Netheru. Chociaż nie, to nie jest ta wioska. Coś tu kojarzę, jakieś tutaj coś kojarzę. Ja coś jeszcze pamiętam z tego The Foresta. I coś tu gdzieś pamiętam było. Pamiętam, że gdzieś w jakimś takim dziwnym miejscu leżała katana. To było dziwne. Ja bym bardzo chciał, ja naprawdę bym bardzo chciał gdzieś coś ten. Ale nie wiem już, gdzie jest ta wioska, szczerze powiedziawszy, w której wylądowałem. Totalnie nie mam fioletowego pojęcia, jak tam trafiłem, skąd tam trafiłem. Być może dobrym pomysłem byłoby po prostu zaznaczyć na przykład miejsce swojego yy, rozbicia, tak? E, no cóż, <laughs> jakby mamy to za sobą, bo jakby już tego nie zrobimy.
No cóż, pepega. Tutaj są jakieś ścieżki, czy kij wie co? Aj no karamba. Mówi się też właśnie o tym, żeby znalazł mapę, ale jakby... Idu no. To mapa powinna być sama w sobie, a nie żebym ja mapę musiał szukać. O, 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 o. Czy to jest ta jaskinia? Nie, to nie jest ta. To nie jest to! Znalazłem kolejną... Znalazłem kolejną wioskę kanibali, ale nie o to mi chodziło. Nie chcę kolejnej, ja chcę tamtą moją. Ona za mną idzie, czy coś? Byłoby źle, jakby szła. Dobra, elo, eso. Bo nie będę się bawił z taką jakąś szm, szmul, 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 szmul. No jak mogę nie znaleźć miejsca, w którym się rozbiłem? To musi być takie... Takie... Wielkie pole, na którym... Yy, nie wiem co. Nie wiem, jak tam trafiłem. O, tutaj są jakieś... Tutaj są jakieś... E, rzeczy, co najmniej jakby mnie ktoś chciał uprzedzić. Ej, bo, bo, bo nie wiem, bo... Shepa, Shep, Shepard. Shepard. She, co tam jest? Czy to jest zejście gdzieś? To jeszcze jakieś do jaskini może? Czy, czy coś? Bo... E, nie. Pałętać się po lesie. To jest to coś byśmy tak. To no... Nie, nie chcielibyśmy. Czy już się głodny? Jezus Maria, Boże, jaki on narzeka. Co musisz... Rozbitkiem jesteś, debilu! Na pierdzielonej wyspie będziesz trzy razy dziennie jadł? Nie mogę, no z takimi ludźmi, no. Źle mu. Dobra, masz. Gdzie on jest? Gdzie, gdzie, gdzie jest mój batonik? Nie ma batonika? No to trudno, umrzesz z głodu! A pamiętam chyba, że było coś takiego, że yy, za którymś, za którąś śmiercią yy, kasował się kasował się um, zapis? Coś takiego pamiętam było. Za którymś razem tam e, Coś tam się właśnie działo. O! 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 Czyżbym trafił? Tak, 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 dobrze, nice. Trafiłem. Dzień dobry. I tutaj według waszych e, według waszych e, powiedzeń gdzieś tu ma być wejście do jaskini. O, a co to jest? Muchomorek. Nie wygląda na coś dobrego. O Jezus, nie, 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 przepraszam, przepraszam. Idź, idź, idź. A! A! Co wy tacy szybcy? Patyk masz! Co on taki szybki? I cześć, że... Haha! Debil! Ile się trzeba dźgać? Chyba, chyba lepszym pomysłem było... Ha, chodź. A, bo kici w nery. Gin! A! Jesus Chrysler. O, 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 o. I tutaj sobie zrobimy po prostu chyba znacznik, wiecie? To będzie chyba najlepszym pomysłem, po prostu zrobimy sobie tutaj znacznik. Podobno też mówiliście o tym, że mogę sobie z tą panią tutaj wziąć jej strój. Tylko nie za bardzo mam teraz jak tam wejść z powrotem. Dobra, potrzebuję... Nie. Nie, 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 nie. Było? Nie, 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 nie było. Tu, to. Okej. Dobra, może być powiedzmy zielony, niech będzie. Chociaż, hehe, zielony, bo the forest. Um, nic nie widzę ogólnie i mamy problem przez to. Nie, debilu, nie bierz patyka. Dobra. Elo? Nic nie widzę. O! <laughs> Czyżbym był w... Tak, dzień dobry. Eee, zaczyna się chyba robić niebezpiecznie, jakby... Totalnie nie widzę, gdzie idę.
Okej. Jesus Chrysler. Ja pierdykam. Będziemy też powoli kończyć w sumie to, bo jakby w przyszłym odcinku pójdziemy sobie do tej całej jaskini, o której mówicie. Być może już z kimś. Zigzag ciulu, miej w normalnych godzinach yy, to... O, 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 o. Miej w normalnych godzinach czas. Okej. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Dobra, wszystko jest. E, możemy sobie, prawda, tutaj, prawda, zapalimy sobie. Proszę bardzo, dołożymy łogienka. Proszę bardzo, aż sobie nawet tutaj, proszę bardzo, tykens. E, możemy właśnie w sumie iść na suszarkę jeszcze, dać te e, rzeczy. E, tu bym chciał dać, tu bym chciał dać i tu bym chciał dać, bo wtedy one się nie, chyba nie... O, ta noga, Jesus. E, te się chyba aż tak szybko nie psują e, i też no, no suszą się jakby, no tak to się chyba powinno robić, nie wiem. O, można już zjeść, dobra, świetnie, idealnie. I proszę bardzo, także idealne zakończenie, myślę, tegoż właśnie dnia. Zapisujemy sobie oczywiście Shepard dzień numer w sumie dwa. Eee, I będziemy w sumie co? Kończyć. W takim razie dziękuję wam bardzo serdecznie za ten dzisiejszy odcinek właśnie z The Forest. Ja byłem Shepard, to, to był The Forest jeszcze raz. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.